Renata Durda, szefowa Niebieskiej Linii, takiego miejsca, do którego e, dzwonią kobiety. Podejrzewam, że dzwonią także mężczyźni, ale dziś akurat ten wątek, myślę, nie będzie dominujący w naszej rozmowie, żeby powiedzieć, słuchajcie, u mnie w domu sytuacja nie wygląda dobrze. To jest rozmowa... E... Dzień dobry, pani dyrektor, witam serdecznie.
Dzień dobry, dzień dobry.
Nasze studio się tak przemieszcza po mieście, więc nigdy nie wiadomo, gdzie panią złapiemy, żeby sobie porozmawiać.
Ale pod niebieską linią zawsze.
Zdaję sobie sprawę. Dzień dobry, witam serdecznie. Proszę o pas jeszcze i będziemy ruszać w siną dal.
E, czy sina to jest jakieś skojarzenie z niebieską?
Zaczynałem... Nie, broń Boże. Nie, broń Boże. Nie, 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 nie.
I z naszym tematem?
Nie jestem aż tak dosłowny. Natomiast z, jak zaczynałem zapowiadać naszą rozmowę, zatrzymałem się w jednym momencie, bo nie wierzę, że na niebieską linię dzwonią tylko o, kobiety, prawda?
Tak.
Czy przemoc, zanim zaczniemy rozmawiać o głównym wątku, czy przemoc w domu, ale wynikająca z tego, że trochę się na świecie pozmieniało i kobiety też dzisiaj trochę więcej mają do powiedzenia niż faceci.
E,
Obserwujecie, że trochę inaczej to u was wygląda dzisiaj, kiedy ludzie dzwonią?
nie wiem, czy trochę inaczej, bo mam wrażenie, że pewna liczba mężczyzn zawsze dzwoniła do niebieskiej linii, takich mężczyzn, którzy doświadczają przemocy w swoich rodzinach.
Mhm.
Ten procent nigdy nie przekroczył jakichś kilku do dziesięciu procent. Tak też mówią wszystkie badania, że mniej więcej na świecie, jak się robi badania, a też i w Polsce, statystyki policyjne pokazują, że jak mówimy o osobach pokrzywdzonych przemocą, to około dziesięć procent osób pokrzywdzonych ma płeć męską po prostu.
Mhm. Mhm.
I bardzo podobnie wygląda ta e, e, statystyka, jeśli chodzi o niebieską linię. To, co ważne, to żeby też powiedzieć, że w większości są to mężczyźni w starszym wieku e, i młodzi mężczyźni, którzy doświadczają przemocy nie tylko ze strony kobiet, ale także ze strony innych mężczyzn w rodzinie.
Mhm. Zacząłem trochę od, od tyłu, ale dlatego, że sprowokowało mnie do tego jedno zdanie jednego z naszych widzów wczoraj. Kiedy zapowiedzieliśmy spotkanie i pokazaliśmy też w stu sekundach pewien materiał, który za chwilę chciałem naszym widzom pokazać także, on powiedział, to jest moim zdaniem jednostronna sprawa. Ta kobieta tylko nagrała faceta i co? Może miał po prostu zły dzień. I nigdy nie sądziłem, szczególnie po wysłaniu tego materiału, że znajdą się obrońcy tego mężczyzny, a są.
E, w Polsce problemem, mamy kilka problemów w obszarze przeciwdziałania przemocy w rodzinie.
Tak.
Jednym z większych problemów jest to, że e, osoby, które doświadczają przemocy w rodzinie, są uważane za niewiarygodne.
Mhm.
E, To jest najbardziej dotkliwa rzecz, e, która, z którą przychodzą do nas te osoby, które potrzebują pomocy. Mówią, to nie o to chodzi, co on mi robi, tylko chodzi o to, że nikt mi nie wierzy. I to się ciągnie od momentu, kiedy ona to mówi najbliższej rodzinie, która mówi, nie no co ty, chyba przesadzasz, to niemożliwe, świetny facet.
Mhm. Mhm. Waldek tak nie może. Przecież ja w niedzielę był tutaj na, na mszy, a później przyszedł do mnie na obiad, to on tak cię w zarączkę cię nawet złapał i pocałował.
Ależ skąd? Był, że tak. Przecież sama widziałam, jak szliście za rękę do kościoła.
Po ostatni etap tego procesu wychodzenia z przemocy, czyli aż po sędziów, którzy na sali sądowej potrafią także powiedzieć, no chyba pani przesadza, to niemożliwe, żeby to tak wyglądało.
Mhm.
Ma pani na to jakieś dowody?
Mhm.
Oczywiście najczęściej dowodów nie ma, bo tak. właśnie dzieje się to w czterech ścianach, a nie wszyscy są tacy zapobiegliwi, żeby właśnie coś nagrać.
Mhm.
Ale też często sędziowie mówią, no wie pani, to brzmi niewiarygodnie.
Mhm.
Więc mamy taką rozpiętość od tego, że, że i najbliższe osoby, czyli zupełnie niezwiązane z problematyką przemocy, ale też te osoby, które profesjonalnie się tym tematem zajmują, też często mówią o braku wiary w to, co mówią te kobiety.
Mhm. Myślę, że sporo z naszych widzów w ostatnich dniach, a ci, którzy jeszcze nie, to będą mieli okazję teraz, wsłuchiwało się, nie wiem czy do końca, bo serce rzeczywiście, serce boli, kiedy się słucha tego nagrania i za chwilę będę miał do pani kilka pytań wynikających też z tych słów, które, które chciałbym, żebyśmy mimo wszystko usłyszeli.
Jesteś tak pustym dzwonem i tępym i męczącym i chujem i frajerem i wszystko kurwa naraz i słów mi braknie, jak bardzo cię kurwa nienawidzę. Ty bezinicjatywne kurwa mać dziwko jadzie. Debil skończony kurwa. Ty myślisz, że kurwa żyjesz tylko sobie dla siebie kurwa? Do pracy i z powrotem i kurwa masz będziesz mi...
Ja jeszcze robię obiad.
Będziesz mi kurwa tu kładła. Zamknij się, bo ci Zamk... Zamknij się. Zamk... Zamknij się. Pierdolę z domu. Wynocha. Na zawsze. Zabieraj wszystko kurwa twoje. Wypierdalaj z domu.
Proszę, po, pozwól mi, pani Proszę cię,
Wy... Nie piszcz kurwa, bo cię zajebie. Zaraz wezmę kurwa cię zajebie, rozumiesz?
pozwól,
Zabiję cię. Zejdź z mojego dywanu.
pozwól mi, pozwól mi zostać.
Zejdź z mojego dywanu, wypierdalaj z domu. Zapierdalaj po kwiata, jak chcesz zostać. Po kwiata zapierdalaj. I lepiej się pospiesz, bo ci zamkną salę.
Rafał, on tylko kosztował te dwadzieścia trzy złote.
Jeszcze raz mi powiesz, ile kurwa kosztował. Dla mnie jest kurwa nieważne, rozumiesz, co ile kosztowało.
Odkupię go.
To jest dla mnie kurwa nieważne, mógł kosztować grosz. Liczy się kurwa mać to, że podarowałem ci go od serca. To jest dla mnie kurwa nieważne, czy ty wydajesz to sto tysięcy, czy pięć groszy. Jesteś cwelem jebanym, kurwa, w dupę.
Z, dla mnie to brzmi koszmarnie, ale podejrzewam, że nasłuchała się pani y, podobnych rzeczy przez y, całą swoją praktykę y, wiele razy, nie?
To prawda, właśnie z powodu tego, że, że te kobiety bardzo często są przekonane, że nikt im nie uwierzy, no to przychodzą z nagraniami także do Niebieskiej Linii.
Mhm.
Mówią, pewnie mi pani nie uwierzy, więc proszę posłuchać. No i wtedy są nagrania bardzo podobne do tych.
Mhm. Można to zabrać, zanieść do sądu i powiedzieć: Wysoki sądzie, ym, musiałem to zrobić, nie wiem, czy potraktujecie to jako dowód, ale bałam się, że mi nie uwierzycie. I sąd mówi, mm, daje, daje wiarę takiemu nagraniu?
Sąd może dać wiarę takiemu nagraniu, ale nie musi. Mamy w Polsce takie określenie specyficzne, ale ono jest dosyć obrazowe. Mówimy w procedurach karnych o tak zwanych owocach z zatrutego drzewa, czyli o dowodach w sprawie, które są pozyskane w sposób nielegalny.
Mhm.
No bo wyobraźmy sobie, że przecież, nie wiem, wiem, że ktoś ma dowód jakiegoś przestępstwa i kradnę mu ten dowód. I wtedy sąd ma duży dylemat, czy ta kradzież tego dowodu nie, że tak powiem, dezawuuje kompletnie jego wartości.
Mhm.
Tak jest też z nagraniami. Gdyby te nagranie były, było uczynione za zgodą i wiedzą nagrywanego, to absolutnie tak.
Mhm.
Tyle tylko, że <laughs> przecież gdyby sprawca przemocy został uprzedzony, że będzie nagrywany i miał wyrazić na to zgodę, to przecież to nagranie byłoby niemożliwe.
No tak.
No i tutaj się zmierzyły dwie wartości w polskich sądach. Taka wartość jak prywatność, bo nikt nas nie może nagrywać bez wiedzy i jeszcze rozpowszechniać tego.
Mhm.
Z tą wartością, którą jest po prostu życie i bezpieczeństwo.
Mhm.
I po wielu latach udało się dojść do pewnego konsensusu właśnie z sądami. Sądy coraz częściej, i taka jest coraz częściej linia orzecznicza, przyjmują te nagrania, wiedząc, że one pochodzą z nielegalnego źródła, czyli są nagrywane bez wiedzy.
Mhm.
Oczywiście zwykle obrońcy tego oskarżonego podważają to, mówiąc właśnie, ale mój klient nie wiedział i tak dalej, a poza tym było to specjalnie zrobione, czyli to, co się zresztą też to chyba w internecie pojawiało, że ona go prowokowała do tego.
Podważają i tak dalej, tak? Mhm. Mhm.
Czy go prowokowała? Czy ja z tego nagrania nie, nie, nie słyszę prowokacji ze strony tej kobiety, ale nawet gdyby, to niezależnie od tego, jak człowiek jest prowokowany, to nie ma prawa zareagować tak, jak ten pan zareagował.
Mhm. Mhm. Czy jak pani, bo nie da się na to znieczulić, prawda? Chociaż myślę, że się pani nasłuchała już nie, nie jednej takiej historii, ale um, co w tych facetach siedzi?
Nie. Raczej to nie siedzi.
Mhm.
<laughs> W tym sensie, że tam jest dużo braków. W pewien sposób ja nawet rozumiem ten argument, który się pojawiał ze strony I pana Piaseckiego, ale też jego um, obrońcy, że on wołał o miłość.
Mhm. To w ten sposób między innymi, tak?
I że to było tak, tak, że to jest takie wołanie o miłość, że miał za mało zainteresowania ze strony żony, że żona nie czuł się przez nią dobrze zaopiekowany, on oczekiwał, że ona będzie tam sprzątać, gotować i być do jego dyspozycji, także w sensie seksualnym, a ona nie była i w związku z tym on no, usiłował ją wybłagać o to, żeby mu tę miłość dała w ten sposób.
Mhm. Mhm.
I to w pewnym, w pewien, w pewnym sensie jest prawdą. Bardzo wielu sprawców przemocy mówi, nie dostaję tego, czego chciałem i czego oczekiwałem.
Mhm. I co, muszę wziąć siłą?
Więc najpierw o to proszę, potem tego żądam, a wreszcie to biorę siłą.
Biję cię, bo mi nie dałeś, tak? Mhm.
Dokładnie. Często jak prowadzimy też programy dla sprawców przemocy w rodzinie, takie, które oduczają właśnie stosowania przemocy, a uczą jakichś konstruktywnych zachowań, wielu sprawców mówi, po pierwsze nie wiedziałem, że to przemoc i mogę powiedzieć, że z dużym prawdopodobieństwem część ludzi nadal w Polsce uważa, że to, że się obrażamy w czasie jakiejś awantury, nie jest przemocą.
Mhm.
Choć mogę powiedzieć, to słyszeliśmy wszyscy, więc nie, nie mamy wątpliwości co do tego, czy to przemoc, czy nie.
Mhm.
A część sprawców też mówi, gdybym wiedział, jak się mogę zachować inaczej w tym momencie, to bym się pewnie inaczej zachował, ale nie wiedziałem.
Mhm.
Oczywiście to pewne przekazy pokoleniowe, też nasi rodzice, dziadkowie też nie za bardzo potrafili rozwiązywać konfliktowe sytuacje. Nikt ich tego nie uczył. No teraz dopiero zaczynamy powoli wchodzić z programami profilaktycznymi mówiącymi o tak, bezpiecznej komunikacji, o porozumieniu bez przemocy, o tym, jak osiągać swoje cele, nie robiąc krzywdy innym, ale to jest nowa wiedza tak naprawdę, zwłaszcza w naszym polskim społeczeństwie.
Mhm. Mhm. Dla ludzi z dużych miast, dla ludzi wykształconych, dla ludzi ogarniętych, w tym sensie akurat też mamy publiczną osobę, chociaż to w ogóle z niczego nie rozgrzesza, ani nie dodaje inteligencji, ale, ale jednak nawet takim ludziom trzeba tłumaczyć, że jak powiesz do żony ty cwelu, to to jest przemoc słowna?
Tak.
Okej. I z tego się da wyleczyć? Bo mówi pani, że są programy, gdzie wyciągacie ludzi.
Tak, tak. Nie wiem, czy wyleczyć, bo zakładalibyśmy, że te osoby są chore, a one nie są chore.
Mhm.
To, zresztą to, to jest taki...
Tak, złego słowa użyłem.
Ale nie, nie, ale to bardzo dobre słowo, ponieważ bardzo dużo ludzi mówi tak, mm, to niemożliwe, żeby takie rzeczy robił zdrowy człowiek. Coś musi być z nim nie w porządku.
Mhm. Jasne.
On jest chory psychicznie. E, I spora część ludzi chce w to wierzyć, bo likwidujemy sobie w ten sposób taki dysonans poznawczy. Chcemy wierzyć, że świat i ludzie są dobrzy. I jeśli ci dobrzy ludzie robią złe rzeczy, no to znaczy, że może oni, coś jest z nimi nie tak, czyli że są chorzy.
Mhm.
E, badania pokazują, że w populacji sprawców przemocy w rodzinie em, Liczba psychopatów, czyli os- osób z psychopatyczną osobowością i z zaburzeniami w ogóle psychicznymi, zdrowia psychicznego, jest taka sama jak w całej populacji, czyli to nie jest nadreprezentowane.
Mhm.
E, W tym sensie każdy, kto stosuje przemoc, jest na tyle normalny, żeby móc się nauczyć tego, jak nie stosować przemocy. Mówimy zresztą, że przemocy się uczymy.
Tylko właśnie przemocy się uczymy.
Tak.
Okej.
Takie jest określenie i tak, tak na tym bazują też wszystkie metody behawioralno-poznawcze uczenia i oduczania przemocy.
Mhm.
Mówimy o tym, człowiek się nie rodzi, że jak się rodzi takie małe dziecko, to, on, to nie jest tak, że możemy tam włożyć w nie termometr i powiedzieć, o, to będzie sprawca przemocy, a to będzie ofiara, albo też człowiek przyjazny i empatyczny.
Mhm.
E, uczymy się tego w drodze socjalizacji. To społeczeństwo nas uczy takich zachowań i my się też uczymy takich zachowań.
Mhm.
One są zresztą nagradzające, dlatego się ich szybko uczymy, szybciej niż innych, bo łatwo rozładować napięcie, łatwo uzyskać cel.
Mhm.
No jak rodzic zamiast wychowywać, to bije dziecko i dziecko jest bardzo grzeczne, no to szybko osiąga swój cel. To po co się męczyć i wychowywać i być przykładem, prawda?
Na krótką metę tak. Mhm.
Więc w tym sensie szybko się tej przemocy uczymy, ale jeśli się czegoś uczymy, no to możemy się też na logikę czegoś oduczyć, czyli w to miejsce nauczyć się czegoś innego.
Mhm.
I na tym bazują te programy.
I tutaj, w, nie wiem, wykształcenie, wiek, status społeczny mają jakiekolwiek znaczenie, czy nie?
Mają o tyle znaczenie, że oczywiście łatwiej jest uczyć nowych metod postępowania ludzi, którzy mają jakieś kompetencje psychologiczne, czyli mają jakiś poziom empatii, rozumieją, co to uczuć, sami czują swoje uczucia, więc łatwiej im jest poczuć uczucia innych ludzi.
Mhm. Mhm.
No jeśli ktoś jest osobą, która mało jest empatyczna i też mało ma kompetencje społeczne, bo słabo wykształcona, e, żyła w trudnych sytuacjach, to pewnie jest trudniej z tymi osobami pracować.
Mhm. Zastanawiam się, czy ta sytuacja jest w stanie <clears throat> być takim sprawdzam dla tych, którzy mówią, słuchajcie, nie mówcie, że przemoc domowa, przemoc fizyczna, słowna wobec kobiet w domu to jest tylko patologia złych dzielnic z różnych miast, ale że to się dzieje na giełdzie papierów wartościowych u maklerów, u dziennikarzy, u artystów, u psychologów, gdzie wszędzie, tak?
Tak. Dlatego myślę, ba-, ba-, bardzo ważne są takie odważne kobiety, takie jak pani Karolina Piasecka, jak Kasia Figura, która jakiś czas temu też publicznie powiedziała o tym, że w jej małżeństwie dochodziło do aktów przemocy, bo to pokazuje, że to nie tylko te rodziny, w których jest alkohol, bieda, nie ma pracy i jest tysiąc innych problemów, ale także tak zwane normalne, dobre, eksponowane społecznie, bo na wysokich stanowiskach rodziny.
Mhm. Hmm. Mhm.
Także ten problem dotyczy.
A to wygląda dziś trochę inaczej, to znaczy mniej jest fizycznej, a bardziej takiej słownej przemocy, czy tu się nic nie zmienia?
Mhm.
Nie zmienia się pod tym kątem, że zawsze przemocy psychicznej było bardzo dużo, najwięcej.
Mhm.
Bo mogę powiedzieć, jeśli ktoś bije swoją żonę, no to znaczy, że tam na pewno jest przemoc psychiczna, bo to niemożliwe, żeby ktoś bił swoją żonę, czy swoje dziecko, czy swego męża i mówił, kocham cię nad życie, bardzo cię szanuję, poważam, ale teraz dostaniesz, tak?
No tak. Mhm.
Wiadomo, że tam wcześniej się pojawiają różnego rodzaju psychiczne, e, przemocowe zachowania. E, Jeśli jest przemoc ekonomiczna, jeśli jest przemoc seksualna, czy są jakieś zaniedbania, to zwykle na pierwszym planie pojawi się przemoc psychiczna i w tym sensie ona jest taka wszechogarniająca.
Mhm.
Choć rzeczywiście coraz częściej mamy do czynienia z takimi przypadkami, że zgłaszają się do nas osoby, które mówią, jest tylko przemoc psychiczna, nie ma żadnych innych form.
Mhm.
Ale dlaczego tak się dzieje? Dla-, nie dlatego, że wcześniej tego nie było, tylko dlatego, że teraz coraz częściej ludzie wierzą w to, że to się da zatrzymać i że to się da w razie czego jakichś procedur prawnych udowodnić.
Mhm.
Wcześniej było tak, że e, zwykle policjant mówił, no ale przecież proszę pani, niech pani nawet tego nie zgłasza, bo jest słowo przeciwko słowu.
Mhm.
E, pani mówi, że mąż pani to do, do pani mówi, nikt tego nie wie, mąż mu zaprzecza, że, że to mówił, no to jak my to udowodnimy?
Wspomina pani teraz o, <clears throat> o policjantach. Zastanawiam się, kto jest tym pierwszym kontaktem kobiet dzisiaj generalnie, które stykają się z przemocą domową. To jest pani instytucja, czy to jest właśnie jakiś zaufany policjant, albo w ogóle policjant w nadziei, że on jej pomoże?
Jest i tak, i tak. W takich dużych aglomeracjach, gdzie działają organizacje pozarządowe, myślę, że spora część ludzi zgłasza się do organizacji pozarządowych.
Mhm.
Wiemy to też z poradni telefonicznej. Dużo osób, które do nas dzwoni na pytanie, czy rozmawiały już z kimś, czy zgłaszały do jakiejś służby ten problem, odpowiadają nie, to pierwszy telefon i pierwsza obca tak zwana osoba, z którą ja rozmawiam na ten temat, to jesteście wy państwo.
Mhm. Mhm.
Ale też spora część ludzi w badaniach też pytanych, populacja dorosłych Polaków, których, których pytamy, no gdzie z tym się zgłosić, jeśli jest taki problem, to jak myślisz, wie tylko o policji.
Mhm.
Jak tam jest jakaś kafeteria do wyboru, są różne możliwości, czy ośrodek pomocy społecznej, czy policja, czy sąd, czy właśnie Niebieska Linia, albo inne instytucje.
Mhm.
Ludzie wybierają głównie policję. Mówią, aha, to do policji będę się z tym zgłaszał.
A ma pani poczucie, albo ma pani takie doświadczenie, że tam się jest w stanie kobieta dobić do kogoś, kto ją zrozumie, jej pomoże? Bo nie wiem, czy płeć ma znaczenie, czy to musi być policjant, czy to powinna być policjantka, ale że oni trafiają tam pod dobry adres mimo wszystko. One.
Tak bywa.
Rzadko, ale tak bywa, tak?
Nie, nie chcę powiedzieć nie, nie możemy powiedzieć, że rzadko. Niebieska Linia istnieje od dwudziestu dwóch lat. Od właściwie samego początku współpracujemy z policją, nie tylko pod kątem tego, żeby załatwić konkretną sprawę, tak, jakiś konkretny przypadek, ale także pod tym kątem, że widzimy te braki, które są w policjantach, bo przecież na miły Bóg w szkoleniu policyjnym są dwie godziny dotyczące przemocy w rodzinie, czyli trzeba poznać przepisy prawne oraz fizyczny sposób przeprowadzania interwencji, tak żeby sobie stopy nie odstrzelić w czasie tego, jak się wchodzi do domu.
Mhm. Mhm. A, ps- a psychologii już nie ma w tym w ogóle, tak?
Nie ma na to czasu.
Mhm.
W związku z tym przychodzą młodzi mężczyźni głównie do policji, nawet też jeśli to są rzadko kilkanaście procent młode kobiety.
Mhm.
Oni naprawdę niewiele wiedzą o przemocy w rodzinie. My sami w ogóle, dorośli ludzie w społeczeństwie niewiele wiemy, a co dopiero ta młodzież, która tam się zjawia.
Mhm.
Żeby rozumieć, z czym do mnie przychodzi ta kobieta i dlaczego ona jest chaotyczna, płaczliwa, drażliwa, czasami agresywna, to ja muszę rozumieć, że ona ma prawo taka być, dlatego że to wszystko, czego doświadczała, doprowadziło do tego, że jak już poczuła się bezpiecznie w kontakcie z policjantem, to teraz puszczają emocje i ona ma prawo tak reagować.
Mhm.
To nie jest przykrywka do tego, że ona nam przyszła czymś manipulować, bo czasami mówią, no przyszła i płakała, no pewnie sobie to wymyśliła i teraz przyszła, tu zrobiła taką e, szopkę, odstawiła.
Mhm. Mhm.
No płakała, bo to są prawdziwe <laughs> emocje, bo to było trudne dla niej.
Mhm.
Wycofała się, tak? Najpierw mówiła, że ona koniecznie tutaj męża do więzienia chce wsadzić, a potem przyszła za dwa dni i powiedziała, że ona już nic nie chce i chce się wycofać z tego wszystkiego.
Mhm.
Czyli to była nieprawda. No nie, no była to prawda. A dlaczego ona się wycofuje? Bo wierzy kolejny raz, że on się zmieni, bo się przestraszyła, bo powiedział, teraz to ja ci dopiero pokażę, bo rodzina powiedziała, co ty zrobisz sama z dzieckiem i gdzie będziesz mieszkać, no to się wycofuje.
Mhm. Właśnie jakbym czytał wczorajsze, bo też sporo kobiet odezwało się pod zapowiedzią naszej rozmowy, które na to właśnie zwracały uwagę, że to jest, że zawsze ta rodzina gdzieś jest też dla kobiety największym ciężarem. Paradoksalnie, matka, która powinna być bliżej z nią, mówi: kochana, będzie wstyd, co w mieście powiedzą i co zrobimy w najbliższą niedzielę. Nie wiem, znowu się czepię tej niedzieli, ale to jest jakiś taki polski symbol tego, że udajemy, ta dulskość cały czas gdzieś tam funkcjonuje, że właśnie tego oparcia wśród najbliższych nie ma i dlatego trzeba do tego policjanta zadzwonić albo, albo choćby do was.
Mhm. To prawda.
No.
Mhm. Na szczęście, jak mówię, jeśli się dzwoni do tego policjanta, to coraz częściej już trafia się na taką osobę, która pomaga. Skąd ja to wiem? Ja to oczywiście wiem od osób, które się zgłaszają do nas do pomocy, po pomoc, dlatego że one przychodzą i mówią, przyszłam tu do państwa, bo policjant mi powiedział, że mam się do państwa zgłosił.
Mhm.
To mój dzielnicowy mnie tutaj skierował.
Mhm. Ale nie dlatego, że on nie udźwignął sprawy, tylko dlatego, że chciał dla niej lepszej pomocy, tak?
Nie, dlatego że nie jest psychologiem.
Okej.
On mówi, ja się zaopiekuję tym, co jest po stronie policji, tak?
Mhm.
Będę prowadził jakieś postępowanie, będę tutaj monitorował sytuację w państwa rodzinie, ale pani powinna się zwrócić o pomoc psychologiczną, powinna się pani zwrócić o pomoc prawną, bo przecież policjant nie jest prawnikiem i najlepiej, jeśli pani się zwróci do niebieskiej linii.
Mhm.
Więc wiemy o tym, że policjanci kierują te osoby do nas, ale też wiemy od tych osób, one mówią, gdyby nie ten policjant, proszę pani, to ja bym już dziś nie żyła, bo ja bym popełniła samobójstwo.
Mhm. Mhm.
On mi dał nadzieję, że z tego się da wyjść. To niesłychanie ważne słowa, które czasami padają w czasie interwencji. To jest godzinna interwencja i dwa słowa, które tam padają pod tytułem to można zatrzymać, nie musi pani tak żyć.
Mhm.
Pomogę pani w tym, żeby to się więcej nie powtórzyło.
Mhm.
I czasami to otwiera świat w ogóle tym kobietom. Mówią, nareszcie się pojawiła nadzieja, że, że to się zmieni. Więc ważne, żeby tą policję szkolić, bo oni naprawdę są pierwszym kontaktem.
Nie wspomnieliśmy jeszcze o, o, o równie ważnym wątku, e, czyli o dzieciach, bo to zwykle jest tak, że w, w tych rodzinach e, dzieciaki są i słyszą, patrzą i mm, już nawet abstrahuję od tych argumentów, ale wiesz, dzieci, niech będą miały tatusia, nieważne jaki jest, ale żeby był tatuś.
E, oczywiście, że to jest bardzo ważny argument, także wtedy, kiedy mówią o tym kobiety, bo one często mówią tak, on jest złym mężem, ale świetnym ojcem.
Hmm.
E, one w to wierzą. No, zawsze mogę powiedzieć, to jest taka wiara z chcieństwa, żeby tak było, bo to nie jest prawda.
Znaczy nie wierzę, że jesteśmy w stanie oddzielić takie mówienie do żony od nie takiego mówienia do dziecka. Nie?
Nawet gdyby tak było, to dzieci są jak sejsmografy.
Hmm.
Dziecko, które żyje z rodzicami w jednym mieszkaniu, słyszy wszystko, co się dzieje między rodzicami.
Hmm.
Nawet jeśli nie ma go w tym pomieszczeniu, to ono ma ucho jak słoń do ściany przyłożone w sąsiednim, bo przecież to dla niego jest jego poczucie bezpieczeństwa, ta cała sytuacja.
Hmm. Mhm.
I w związku z tym e, dzieci to słyszą. No więc jak się czuje dziewczynka, chłopiec, który słyszy, jak jego ojciec do jego mamy mówi te słowa, mówi, że ją zabije.
Mhm.
Przecież to jest straszne, dziecko w to wierzy. Dziecko jest przekonane, że jeśli ojciec mówi zabije cię, to pewnie to zrobi.
Mhm.
W związku z tym żyje w potwornym lęku, w potwornym strachu. No a potem często jest tak, o dziwo. Kobiety często nie wtedy sięgają po pomoc, kiedy dzieją się takie rzeczy, bo wtedy jeszcze mówią, no tak, ale dziecka nigdy nie uderzył, dba o te dzieci, daje na nie pieniądze. Jak ja od niego odejdę, to on mi nie będzie płacił alimentów, bo dziewięćdziesiąt procent alimentów nieściągalne w Polsce i tak dalej, i tak dalej.
Mm. No tak. To prawda. Mm.
Kiedy one odchodzą? Wtedy, kiedy okazuje się, że dzieci mają lat naście i zaczynają się zachowywać tak samo jak ojciec. Zaczynają do nich mówić tymi samymi słowami.
I dopiero one widząc, że to jest taki skutek, zaczynają uciekać, tak?
Dokładnie. I wtedy przychodzi do nas kobieta i mówi, proszę pani, ja wierzyłam w to, że ja zostaję z nim dla dobra dzieci.
Mhm.
A teraz widzę, że mój syn zachowuje się wobec mnie dokładnie tak samo jak jego ojciec.
Wobec mnie.
Tak, tak, bo te dzieci zachowują się tak wobec matki, bo jeśli słyszę tyle razy, że można matkę bezkarnie obrażać, no to jak mam lat naście, to robię to samo, bo przecież chcę się raczej identyfikować z silnym, mocnym mężczyzną, niż z tą słabą ofiarą, która jest cały czas poniżana.
Mhm. Mhm.
W związku z tym chcę być znowu zwycięzcą. No to zaczynam się zachowywać tak samo, bo zwycięzcy się zachowują właśnie tak.
Jest w stanie cokolwiek, może nie tyle zmienić, bo nie jestem aż tak naiwny, ale, ale mm, ta sprawa, jej, jej rozgłos, to, że ona jest tak publiczna, to, że dzisiaj możemy usłyszeć coś, co zwykle słyszą tylko cztery ściany, to może w, choćby w pani pracy coś ułatwić i pomóc?
Tak. Po pierwsze, jesteśmy zawsze wdzięczni każdej em, tak zwanej ocalonej, która e, przeżyła.
Mhm. Tak o nich mówicie? Tak mówicie o nich? O dziewczynach?
Tak, tak. Po, po angielsku też mówimy survivor, czyli osoby, które przeżyły, e, które dają świadectwo tego, co się dzieje.
Mhm. Mhm.
E, mamy nadzieję, że tu będzie też takie świadectwo potem pozytywne, w tym sensie, że będzie happy end i ta kobieta będzie po prostu bezpieczna, bo na razie wiemy, że, że tak jeszcze nie jest.
Mhm.
Ale też, co rzadko pada <laughs> w ostatnim czasie, chcę pochwalić Ministerstwo Sprawiedliwości, które zareagowało na tą sytuację.
Mhm.
Pewnie dlatego, że stała się ona medialna.
Mhm.
Pewnie gdyby ona nie była medialna, to też nie było tej reakcji, ale jeśli słyszymy, że jednak z interpelacji poselskich pan minister sprawiedliwości podjął decyzję o osobistym nadzorze nad tym postępowaniem i z tego, że się już tego nie da wkopać pod dywan, no to ja jestem cała za, bo to oznacza po pierwsze sygnał dla innych sprawców, uważaj, wobec ciebie też może być konsekwentnie wyciągana jakaś kara, ale też jest to sygnał dla ludzi pracujących w wymiarze sprawiedliwości.
Mhm. Mhm.
Te sprawy są ważne, bo do tej pory nie były ważne, były tak zwane znęty i alimenty. I w związku z tym sędzia miał ważne sprawy pod tytułem przestępstwa gospodarcze, zabójstwa, kradzieże, mienia o dużej wartości.
Mhm.
A znęty, kto się zajmuje znętami? Dlatego tak dużo mamy umorzeń w tych sprawach, dlatego tak często w ogóle te sprawy nie trafiają na wokandę sądową, bo już na etapie postępowania prokuratorskiego są umarzane.
Znęty. Mhm. Mhm. Ale też dlatego, że na przykład e, są umarzane, bo prokuratorzy, tak jak mówiliśmy o policjantach, że oni w dwie godziny nie są w stanie nauczyć się tego, co powinni umieć, żeby być dobrym tym pierwszym kontaktem dla znęt.
Ja mam nadzieję, że to się zmieni.
Ale e, dlatego, że prokuratorzy też nie czują wagi?
Po pierwsze też nie mają tej świadomości, ale po drugie myślę, że lekceważą tę sprawę, bo mówią tak, no jest słowo przeciwko słowu, a ona na dokładkę jeszcze skorzystała z tej możliwości, żeby nie zeznawać przeciwko osobie najbliższej, no to co ja tutaj będę się wysilał?
Mhm.
A tymczasem prawda jest taka, że nie zawsze osoba pokrzywdzona musi zeznawać. No ofiary morderstw nie zeznają, a mimo to prokuratorzy prowadzą postępowanie dalej w tej sprawie.
Mhm. To prawda. Bardzo pani dziękuję za spotkanie i za tę rozmowę w innych niż tradycyjnych okolicznościach, ale patrząc też po, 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 po wczorajszych komentarzach i po, po tym, co teraz widzowie nasi piszą, było to ważne spotkanie.
Ja także dziękuję.
Dzięki jeszcze raz. Wszystkiego dobrego i spokojnego piątku.
Dziękuję.
Renata Durda, szefowa Niebieskiej Linii.
Miejmy nadzieję.
Bardzo dziękuję i dobrego dnia.